Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Witajcie kochani na haulu z Lidla. Jest kawusia, jest haul, jest ciemno. Wyobraźcie sobie, że taka beznadziejna u nas pogoda jest. Pada, szaro, buro i ponuro. Tak. No i mam kawę i powiem Wam, że trzeba się brać za robotę jakąś, a nie siedzieć i leżeć i pachnieć. Wojciech poszedł spać. Powiem Wam, że temu to się powodzi. Dobra, byliśmy na zakupach w Lidlu. Oczywiście ja prowadziłam samochód, żeby się nauczyć obsługi samochodu w ogóle. Ach, żądam innego. Dobra, na dzień dobry mam z pomarańczową metką dwie paczki chipsów, które są oczywiście już otwarte. Cheetosy o smaku hamburgera były z 3,50 na złoty 74. I była jedna paczka, więc wzięłam jedne. I drugie były Reksio dla Wojtusia, które już też są otwarte. I szkoda, że nie wzięłam więcej paczek, bo tych było więcej. Naprawdę smaczne. Prażynki Reksio z 3,50 na również złoty 74, więc mogłam spokojnie wziąć kilka paczek, żebyśmy mieli co chrupać. Dobra. Ujmę tak, jest trochę pomarańczowych metek. Nawet dzwoniłam do mojej koleżanki Marty w biegu, ale mówiła, że była, wzięła coś tam, jakąś matę i poleciała. Mówię, okej. Mówię, nie ma problemu, ja tylko przekazuję informacje. Dobra, lecimy dalej. Dalej nie wiem jakie. Nos mnie swędzi, chyba to piórko któreś mnie załaskotało, jak zakładałam opaskę. W ogóle szukałam jej, a ona mi spadła za pralką. Dobra, chyba już. Och, kręci mnie dalej. Nie wymyśliłam jeszcze ciasta. A po drugie, skończył mi się papier do pieczenia. I myślałam też nad jakimiś sałatkami. W Lidlu podobno był filet, tak, z kurczaka w fajnej cenie, ale to był podobno z samego rana, a nie o godzinie 10. Więc tak, na dzień dobry wleciała ta czerwono-żółta papryka słodka. Ja ją bardzo lubię, tą długą, do chrupania. To ostatnio bardziej mam ochotę na paprykę niż jakiegoś pomidora, ogórka. <coughs> Kolejną rzeczą z pomarańczową metką Kawa. Kawa, hot czekolada, w sumie czekolada, tak? Było do wyboru dark, czyli ciemna, gorzka, tak? I słony karmel. Najpierw wzięłam słony karmel, potem zobaczyłam, że mówię, nie, nie chcę słony karmel, ja chcę tą. Już wcześniej się na nią czaiłam. To jest w takich saszetkach po 10 sztuk. Ale była za 6 zł, więc nie brałam. A dzisiaj pani wystawiła za 2,99, więc czemu nie? Na spróbunek z miłą chęcią czasami napić się zamiast kawy coś innego. Również takie herbaty były. Te. Więc też mogłam wziąć więcej opakowań. Za 200, nie wiem, 250 zapłaciliśmy, 260. Jest to kawa w herbata w piramidkach. 20 torebek. Z 2,50 na złoty 29, więc w sumie mogłam wziąć więcej wszystkiego. Kolejną rzeczą to już tak na świąteczny stół powiedzmy, że może gdzieś tam wystawię i może Wojciech nie zje od razu. To są takie, tu mamy aniołki, a tu mamy misie świąteczne i one są z 9 na 4,50, więc za 9 zł raczej bym tego nie kupiła. Za 4,50 też cena taka była, powiedzmy, co to jest? Figurki w czekoladzie mlecznej. I drugie to samo. No ale tak liczę, że jak do miski wsypię, to może szybko nie znikną. Ewentualnie pokombinuję i poprzywiązuję je do choinki, bo na choinkę jeszcze nie mam żadnych cukierków. Aplikacja mówiła, że jak wezmę 3 opakowania, to trzecie jest gratis, więc mam 3 opakowania jajek. 2, 3. Do teściowej robię rybę po grecku, więc mam 2 koncentraty pudliszki pomidorowe. I kolejną rzeczą, to już jest taki spory zapas, bo wzięłam wszystkie po kolei. To są takie jogurty z kawałkami owoców. Tutaj mam serki homogenizowane. To mam akurat brzoskwiniowe i one mają fajną, długą datę ważności, bo one są jeszcze przez tydzień ważne. One są ważne aż po świętach się kończą. Te akurat mam do 27 i wychodziły po 74 grosze, więc mam dwa brzoskwiniowe. Dalej tu mam brzoskwinie, truskawkę. I tak, tu jest do 28, do 27.
Dalej mam stracciatella do 28, brzoskwinia do 27 i ostatni stracciatella do 28, więc mam zapas, miałam coś kupić Wojtkowi, bo on to lubi na śniadanie. To chyba najbardziej jego śniadanie jest ulubione. Bułeczka i taki jogurcik i on zadowolony jest. Aczkolwiek dzisiaj na przykład zrobiłam chleb w jajku, ale tostowy. On lubi tostowym i wzięliśmy chleb w jajku, więc dzieciaki miały idealne śniadanie dzisiaj. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, również sobie nie żałowałam. Powiem Wam, że miałam to w nosie, brałam wszystko, pani się tylko popatrzyła. A co mnie to? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Jak to się nazywa? Hortuś z Psiego Patrolu. Owocowo-warzywne. Wszystkie są ważne do listopada przyszłego roku. I są z 2,30 na złoty 14, więc mam 5 takich jogurcików. Nie jogurcików, tylko musików. Tutaj, czy ja dziś przeczytam, jaki to jest smak? A, mam tutaj. Jabłko, banan, śliwka, burak z płatkami orkiszowymi, więc myślę, że bardzo fajna opcja. Moje chłopaki to lubią, więc czemu nie? Następną rzeczą wzięłam mini pieczarki z 3,99 na złoty 99. Nie mam się do czego przyczepić, zaraz je umyję, ogarnę, obsmażę i to pójdą do zamrażarki. Dwa razy szpinak rozdrobniony. To już wiadomo, że chyba robię dzisiaj roladę na święta. Dobra, szpinak sobie położę z tej strony, bo zaraz mi się tu zrobi ciasno. O, ta ciężka. Kolejna rzecz, makaron. Makaron do spaghetti, kilo 20. To tak wiecie, dla rodziny dużej. Z 5, nie, z 4,49 na 2,24. On jest ważny przez 2 lata jeszcze. Okej. Co my tu dalej mamy? Śmiałam się do męża, mówię, kto zrobił te zakupy, tak? Bo 200, no 60 zł. A mąż tylko, ja wzięłam tylko sobie kiśle. Więc tak, mąż wziął sobie dwa kiśle, truskawkę i wiśnie. Ja wzięłam jedną przyprawę do piernika, może w końcu zrobię pierniczki, ale nie mam papieru. Ale na szczęście obok jest moja mama, więc ewentualnie do niej wpadnę, wezmę sobie trochę papieru, a później kupię.
Kolejną rzeczą jest... A, melisa. Myślałam, że to zielona. Melisa z wiśnią. Ok, meliskę też wypijemy bez problemu z wiśnią. Z 5, z 4, Boże, co mi się te ceny mylą. Z 4,69 na 2,34, więc bardzo fajnie. To tylko opakowanie zgniecione. Nie wiem jak ten, bo to było, czekajcie, ja zobaczę na rachunku. Bo ta szyneczka miała być tańsza. Więc zaraz zobaczymy, czy się wszystko zgadza. Jest tak. Szyneczka z karczmy jest na promocji po 18,90 na kilogramie. Taka szyneczka. Ona jest dobra. Mam nadzieję, że mocno tłusta nie będzie. I właśnie tu mam 559 gram do 9 stycznia i normalnie kosztuje 3 dyszki. A tak to była za 19 zł i ja za to zapłaciłam 10,57, więc no jest w razie W, tak? Powiedzmy, ja i tak planuję zrobić, mam tam niecały kilogram schabu taki w kawałku, więc ja sobie na pewno będę robiła to, co zawsze robię, czyli wędlinę gotowaną 3 dni w majonezie w przyprawach. A dalej się zobaczy, co ja jeszcze będę robiła. Dobra. Jak święta, to łosoś w dużych ilościach, najdroższy chyba, no najdroższy jest, tak? Nie oszukujmy się, to kosztuje 11 zł. Ale właśnie jedna z Was się pytała, ja kupuję ten łosoś w Lidlu z sosem. Tu mam sos musztardowo-koperkowy, a jest jeszcze chrzanowo-śmietankowy. Chrzanowy jest taki dosyć pikantny. Ten jest fajny w smaku. On jest taki lekko ostry, ale jest jednocześnie taki, dla mnie to on jest z miodem. Tu nie piszę, że jest z miodem, więc może to jest jeszcze jakaś inna wersja. I tutaj takie płaty także przyprawione. Ile ich jest, nie wiem. Tak mniej więcej raz, dwa, trzy, cztery. No tak myślę, że z 5 plasterków jest. I ja go wtedy, pamiętacie, w tamtym roku smarowałam serkiem śmietankowym, zawijałam i przed podaniem lałam ten sosik. Wyborne. Taka przystaweczka wyborna, powiem Wam, jak trzeba było, to ja sobie wykałaczką spinałam, żeby mi się to nie rozwalało. Genialne.
<coughs> Więc wzięłam sobie jeden, bo tak naprawdę nie wiem, czy nie będę jeszcze po prostu tego robiła. To tam jeszcze przy okazji kupię. I sprawdzajcie na daty ważności. Naprawdę są daty na tych łososiach krótkie. Tu mam akurat do 24, więc to jest tak na styk, tak? Jak nie, to po prostu ja sobie to zrobię i zjem o taką, bo ja to uwielbiam. Ja mogę sama się opędzlować. Zresztą i na chleb jak położę i poleję tym sosem, jest genialne. No, więc sprawdzajcie daty ważności. Również wzięłam łososia, ale już nie tamtego, co miałam z pomarańczową metką, bo tamten to był z pomarańczową metką, bo tamten kosztował 15 zł za opakowanie i wychodziło na kilogramie 150 zł, wiecie. A to jest po 7 albo 8 zł, zaraz wam powiem. Po 8 zł, to jest po 8 zł, już Wam pokażę dokładnie. I on jest ten sam, tylko nie wiem w sumie czym się różni, bo także pisał tęczowy, wędzony w plastrach. Taki sam kolor, taki sam wygląd, nie wiem czym się różnił. Tu jest również 100 gram i ten wychodził tak 80 zł za kilogram, więc jest różnica. I ja wszystko patrzyłam na daty, bo pierwsze daty były króciutkie, a już kolejne mam do 27, więc 3 opakowania dobrałam. Zaraz tutaj miejsca nie będę miała. Jeszcze kawusi się z Wami napiję. To chyba będzie za chwilę haul na jeden vlog, tak? Filet, parówki z fileta z kurczaczka. Oczywiście miloneczka. I dalej sól, mąka tortowa, mąka młyńska. Wyobraźcie sobie, że prawie kilogram zużyłam na pierogi, tak? Setka pierogów, no to tej mąki trochę zeszło mi. Również udało mi się trafić hummus, który dawno, dawno już nie jadłam, bo zazwyczaj kupuję jak jest fajnej promocji albo fajnej przecenie. Do 21, czyli mam czas do wtorku, żeby go zjeść. Za 2,19 pomidorowy, więc fajnie, fajnie dzisiaj będzie na kanapki. <coughs> Co ja tu jeszcze dobrałam? Dobrałam jeszcze dwa czosneczki, cebulkę i mandarynki. Wczoraj brałam, coś mi się tu sypie.
O. Wczoraj brałam parę mandarynek na współbunek, bardzo fajne, więc... Ale wczoraj tylko na chwilę wpadłam do Lidla, tak wiecie. To i z powrotem. Mini mozzarella. Kawa, którą lubię, bo jest fajna w smaku. Jest 300 gram i jest za 15 zł. I w tej siatce ostatniej mamy olej wielkopolski dwulitrowy. Cena zabójcza, więc nie będę mówiła jaka. Jak chcecie, to idźcie do Lidla i się sami przekonajcie. Dobra, ja to teraz pochowam i zaraz Wam pokażę, bo jeszcze mam dwie nieduże siateczki, ale tam są już drobne rzeczy. Dobra, kochani, lecimy z tym, lecimy, bo wiecie co, zadzwoniła moja Marta i gadu, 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 gadu i wiecie jak to jest. Coś dla dorosłych na święta dwa razy taki sztok jest przy zakupie dwóch taniej po 22,99. Trzy mleka mam takie. Cztery takie chlebki. Zaraz dwa na pewno polecą do zamrażarki, żebym ja w razie co miała na święta. I tutaj jeszcze mam jedno wino bezalkoholowe. To już wzięliśmy dla teściowej, bo ona chora na leka, więc a się pytała, rozmawialiśmy i powiedziałam, że kupię jej wino bezalkoholowe i będzie miała kobicina co się napić. A nie wiem ile to wino, nie wiem, chcecie wiedzieć ile takie wino bezalkoholowe, to ja zaraz wam powiem. Zobaczcie, jaki wielki rachunek mam. Takie winko kosztowało. Tak, na pewno znajdę. A, mam 15 zł. Więc nie jest takie drogie, ok. No i co, i dalej muszę to składać, pakować i wiecie co, i brać się za działania. Mam ambitny plan dzisiaj zrobić jak najwięcej, dużo, dużo, dużo i jeszcze raz więcej. I kochani, przyszłam się już pożegnać i jeszcze tylko kalendarz nam został. 19 dzisiaj, tak, 19 tu i 19 tutaj. Zobaczmy sobie, co mam od męża, bo jeszcze chciałabym zmontować ten film i mieć czas na ogarnięcie czegoś. Dobra, w 19 mamy <clears throat> olejek, przepraszam, olejek zabezpieczający końcówki z Only Bio i gumka również z Only Bio z tego kalendarza, bo już to wiem. I to jest taka jedwabna gumka, więc fajnie, bo to co mam na sobie, a nie, w łazience mam taką już taka ściuchana, więc teraz mam taką ładną, elegancką czarną, super fajnie. 3 dziewiętnastkę tutaj.
Piernik za 100 zł. Zaraz Wam pokażę. Tu jest piernik za 100 zł. No nic, trudno. Dalej nie jestem bogata. Co? Ja tam już ubraliśmy choinkę, ale zobaczycie ją na następnym filmie. Wiem, co miałam pokazać Wam torebkę, już pokazuję. Bo wczoraj przymierzymy, ja zupełnie zapomniałam, wiecie, gadałam, gadałam i zapomniałam. No dobra. Jest już dzisiaj użytkowana, czarna. Oczywiście ja tutaj nie zapinam, bo ja nie umiem tego zapinać. W sensie nie umiem, niewygodnie mi się zapina. <clears throat> Błyszcząca. Firma, jak to się nazywało? Carla Belli. Czekajcie. Dobra, już musiałam telewizor wyłączyć, bo tam Barbie śpiewała i zaraz by mi zablokowali. Carla Berry. Nie wiem, jak to się czyta, ale myślę, że mniej więcej wiecie, o co chodzi. Tu mamy taki zamsz. Jedna rączka, druga rączka taka dłuższa, żeby nosić przez ramię. Z tyłu jest kieszonka. O. Tutaj mamy tak, tu już nic. I jest tak. Tu jest kieszoneczka, tu coś można wsadzić. Tu jest kieszoneczka. A, dobra. Właśnie, bo nawet nie widziałam, że tu jest taka kieszonka i tutaj taka kieszonka, żeby coś tam wsunąć. A tu jest na zamek kieszonka, żeby można było wsadzić i zamknąć już portfel i jakieś moje śmieci pierwsze są. Więc tak wygląda torebka. Jeszcze Wam założę. O. Uj. No. Ciutkę jeszcze muszę niżej Was opuścić. I taka torebka. O. No, więc myślę, że w porządku. Można też ściągnąć i do ręki, jak tak komu wygodnie. Złote akcenty. Torebka jak torebka, tak? Miałam już, mam stare torebki, nic już sobie dawno nie kupowałam, więc kolejny jaki prezent sobie zrobiłam sama na święta. Tak, włosy miały być moim prezentem i to miało być moim prezentem. A w międzyczasie wyszła torebka jeszcze. Ale jeszcze to już jak mąż cokolwiek się dowie, to mnie wyrzuci z chałupy.
Co jeszcze miałam powiedzieć? Coś o czymś pomyślałam. A, cenę. Nie wiem, czy Wam mogę mówić, bo mąż jeszcze nawet nie wie. 165 zł. Dużo i niedużo, prawda? Ale to nie jest na sezon. To jest już moje latanie przynajmniej 3 sezony. Bo ja zazwyczaj czarne torebki noszę od jesieni, gdzieś tak do marca, do kwietnia, zależy co zakładam. Ale tak jak mówię, nie miałam dawno, dawno nowej torebki, więc czas najwyższy sobie coś kupić. Myślę, że już ze 2 lata żadnej nie kupowałam. Już tak będzie niestety. Czas ten leci, ale ja zresztą szanuję torebki, dbam o nie, więc ja ich tak szybko nie niszczę. I dobra, i kończę na dzisiaj to wszystko. Tak jak mówię, wypakowaliśmy ubraliśmy choinkę, wyjęliśmy wszystkie ozdoby świąteczne i przy okazji troszkę mi się tu gwiazdka zgniotła. I mam taką choineczkę w kuchni. Ręczna robota. To Krystek kupił na kiermaszu w szkole. Już nie wiem, z rok temu, 2 lata temu. I oczywiście Wojtek już zaczął maltretować, ale w miarę ok jeszcze wygląda, więc postanowiłam sobie tutaj postawić w kuchni, niech mi stoi. Zostało nam tak naprawdę kupić baterie do wszystkich ozdóbek, które będą świeciły mi. Jest jeden problem, bo mam samochodzik taki czerwony z choinką na dachu, z Pepką. I jest awantura o niego, tak? Bo i Krystek chce. I ja go lubię, też bym chciała mieć go u siebie w pokoju. I Wojtek go lubi i też by go chciał mieć u siebie w zabawkach. Więc nie wiem, jak to wyjdzie, może jutro podskoczę do Pepco, zobaczę, może coś się trafi jeszcze. Ewentualnie w Kiku, ale chyba w Kiku nie widziałam takich samochodzików. I muszę kupić krasnala, tak. Przyniesione mam sanki pod choinkę i brakuje mi tylko krasnala, tylko się zastanawiam, jak mocno ten krasnal będzie krążył po mieszkaniu przy moim Wojcieszku. Tak, ale ładnie nam pomagał ubierać choinkę. Powiedzmy, że nic nie stłukło się, ale wszystko go interesowało. No ale był taki chaos, było takie zamieszanie, że powiem Wam, nic nie nagrałam, więc tylko Wam jest początek zakładania łańcucha, nie, zakładania światełek i jest I tyle. I tyle. Bo naprawdę, Wojtku zaraz było, nie rusz, zostaw. Nie stłuczesz, bo to piękne moje jedyne bombki. Mam trochę plastikowych, trochę mam szklanych i tak wiecie, no szkoda, bo w sumie nic więcej nie kupiłam w tym roku. I tak jak patrzę, to nie, chyba nie potrzebuję kupić w tym roku. Cukierki jeszcze bym chciała powiesić, ale mąż cały czas mówi, że nie, bo będą papierki wisiały po cukierkach. I dla bezpieczeństwa oczywiście choinka jest przywiązana do kaloryfera. Tylko nie wiem, czy w jednym, czy w dwóch miejscach, tego to już w końcu nie wiem. Na następnym filmie wszystko Wam pokażę. I tyle, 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 tak, tyle. Idę coś tam podziałać. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Na pewno robię zaraz pierogi z mięsem. Uwielbiam gotować w nocy. Pa!